To musicie stanąć trochę dalej i coś powiedzieć do kamery.
Heja kamero, czy dzisiaj robisz coś?
Bo ja nagrywam vloga.
Nie. Nie. O, kamera! O, kim ty jesteś, kamerko? O, Jasiek, zobacz, tu my jesteśmy. Uuu, Jasiek, zobacz, zobacz. Uuu.
To musicie stanąć trochę dalej i coś powiedzieć do kamery.
Heja kamero, czy dzisiaj robisz coś?
Bo ja nagrywam vloga. Wiesz? Na YouTubie to umieszczam. Możecie opowiedzieć, jak wam się tutaj mieszka. Fajnie tu jest?
Dobrze, dobrze, fajnie.
A co, co tu jest najfajniejszą atrakcją?
Wiatraki.
Gdzie się jedzie? W którą stronę? W tamtą czy w tamtą?
Yy, tamtą.
Tam?
Tam, tamtą.
Czy tam? Tam. Daj rękę. No? Ale zawsze te kąciki dla dzieci to na tych stacjach benzynowych takie bidne. cztery metry kwadratowe. W jakimś rogu. Wzięłaś tego?
Tak.
Masz?
Niektóre dzieci są małe, jęczą.
Tak. A to to będzie chyba taki wakacyjny vlog, w którym nie, niewiele będzie merytoryki. Ale takie też są potrzebne. Tutaj taka duża paczka była, która miała być nadana kurierem i widzę, że znikła, co by znaczyło, że została nadana i bym poprosił o ten listek. Bardzo pani dziękuję. Bo musiałem odesłać fotelik, bo dostałem, jak kupowałem, to dostałem dwa foteliki zamiast jednego. I jeden odesłałem właśnie. W ogóle to nie opowiedziałem nic o naszych wakacjach. No więc jesteśmy na Kaszubach, w takim hotelu, który się nazywa Kozi Gród. O.
I całkiem przyjemnie tutaj jest. Wszystkie atrakcje, które tutaj są dla dzieci, są bardzo, bardzo spoko. Jest duży teren, jest fajny plac zabaw, są trampoliny. Trampoliny są bardzo ważne. Jest mini zoo, ale chyba największą atrakcją jest to, że jest duży teren z trawą, bardzo duży, po którym można sobie biegać. Deszcz.
Jedziemy, jedziemy.
No właśnie chciałem się ciebie spytać, Hela, gdzie jedziemy? Nic tak nie cieszy, jak wizyta w Auchan na urlopie. Gdzie jesteśmy, proszę pani?
No jesteśmy w Auchan Gdańsk oczywiście.
W najlepszym centrum handlowym w okolicy.
Nie, nie, mo- nie mogłam nie przywieźć tu rodziny, będąc na Pomorzu.
Musieliśmy wczoraj zrobić zakupy w Auchan, bo nam się woda mineralna skończyła. A my lubimy taką wodę mineralną z bąbelkami. A teraz jedziemy do Karczmy Krzywickiej na obiad. To jesteśmy w Przywidzu. Chodź, daj rękę, bo będziemy przechodzić przez ulicę. Eee, jakoś... Tak, podali, tak, jak najbardziej. No, w sensie wychodzi mi na to, że mniej więcej... Dzisiaj w, we vlogu gościnnie Małgorzata Rajkow-Krzywicka z tematem jak się wyluzować na wakacjach.
Ale ja tylko wymyśliłam ci temat twojego vloga.
No teraz pokaż, jak się wyluzowujesz na wakacjach.
Teraz muszę iść pogryźć córkę.
No więc jak się wyluzować na wakacjach? Bardzo prosto. Po pierwsze, wyłączyć telefon, po drugie, wyłączyć maila, po trzecie, odinstalować maila na tablecie, po czwarte, nie zabierać ze sobą laptopa. Ha, ha, ha. Chodzi o to, żeby przestać myśleć o pracy. O to, po co są właśnie wakacje. I tego wam życzę, żeby nie myśleć o pracy na wakacjach.
No więc jesteśmy w Kozim Grodzie, w Pomlewie, na Kaszubach w Polsce. A jesteśmy tu dlatego, że... O! Po drugie... O! Można sobie poleżeć. Po trzecie, tu też można sobie poleżeć. Ale to nie wszystko. Tu jest świetna infrastruktura dla naszej córeczki. Proszę bardzo. Pająk. Trampolina. Plac zabaw. Tu jest fajnie i sympatycznie. I dużo rodzin z dziećmi przyjeżdża. Czyli nie tylko nam jest tu fajnie. Chyba wiem w sumie, dlaczego mnie tutaj zawsze ciągnie. Bo ja tu kiedyś studiowałem w Gdańsku, wprawdzie tylko przez rok, ale bardzo mi się okolica spodobała. Pomorze jest super. A tak wygląda budynek hotelu. O, tu jest. Dzień dobry, kocie.
Nad morze nie chcesz jechać, będą fale.
Widzisz z wiatrakami?
Z wiatrakami.
Tak, wioska z wiatrakami.
Jakieś dzieciaki nam, nam powiedziały przed chwilą, że najfajniejsza atrakcja w okolicy to jest jakaś wioska ze starymi wiatrakami.
Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli ten odcinek był spoko, wciśnij lajka pod tym odcinkiem oraz zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek. I puść info do swoich znajomych. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, napisz komentarz pod filmem. Na każdy odpowiem. Trzymaj się.